Siema, jestem TytusForce, a to kolejny odcinek Minecraft World, już 10. Tak, raczej 10. I jak zauważycie, na mój pasek nie mam Minecrafta 1.9. Co się stało? Powiadacie, nie? Może najpewniej, a może po prostu myślicie sobie, że w ogóle jestem dziwny, albo w ogóle nie oglądacie mnie, <laughs> więc powiem wprost, zmieniłem, ponieważ 1.9 mi się strasznie bugowało, lagowało, ciągle było out of memory. W ogóle mój komp trochę szwankuje, u mojego kompa Minecraft i ciągle jest out of memory i muszę grać na fast i w ogóle musiałem się zainstalować na 1.8 Optifine, taki mod. I w ogóle, to co, żeby było ciekawiej, zainstalowałem takie dwie modyfikacje fajne. Obsidian Tools mod oraz Mo Creatures. Według mnie bardzo fajne mody. Polecam. Właśnie na nich będę grał. Oczywiście jak się nie obrazicie. Jeśli będziecie chcieli, żebym grał bez modyfikacji, powiedzcie, napiszcie. Zrozumiem. Spoko. Chyba już nastał dzień, jak tu widzę. Przekopałem się ostatniego odcinka, zrobiłem sobie z tą nowe przedmioty. W ogóle nic prawie się nie zmieniło, ze skrzynkę zrobiłem. Takie tam pierdoły. W ogóle tu mi wilki syczały i w ogóle creepery. Zobaczymy, jak to wszystko ładnie wygląda. Jak widać, nic tutaj ciekawego się na razie nie dzieje. W nocy to huczało jak uhuhu. Bo w Mo Creatures dodali, wiecie, znaczy nie dodali, było ciągle te, jak widzi, wilkołak, znaczy, no tu był jeden gdzieś tu słyszałem wilkołaka. A nie, to muzyka z Minecrafta, czekajcie, wyciszę, bo musiałem ostatnio, znaczy troszeczkę niech będzie tej muzyki, niech będzie. Tak, lotuchy, świnko. Dobra, to ja teraz idę po żarcie, bo strasznie, strasznie głodny jestem. Pewna owieczka to nie żarcie, ale chodziło mi o wełnę, żeby zrobić łóżko. Hula, idę płynąć. Tak mało mam życia. <laughs> Bo eksperymentowałem z lawą tam w moim domu, żeby było jakieś fajne przejście i jej przysmażyłem i zostało mi tylko 1,5 serduszka. Więc na razie bym potrzebował się trochę uleczyć, nieprawdaż? Dobra. Uhuhuhu.
O. Ta okolica jest trochę drzewiasta według mnie. Może kiedyś się przeprowadzę, już niedługo. Mi się trochę nie podoba raczej. Lawa. Owca. O, świnia tam jest. Ostatnio to jak grałem sobie na jakimś świecie, to chodzę świniami w ogóle. 1.8 zauważyłem. Dobra, chyba mi starczy wełny. Jak sądzę, mam jeszcze jedną. Gdzieś mam wełnę. No i chyba mnie też starczy, nie? Więc muszę jeszcze drewna urąbać. Czy ja mam w skrzyni? Bo w skrzyni mam troszkę, tak wiedziałem. I jeszcze mam wełnę. Tego to nie wiedziałem, nie mam wełny. Mam dwie. Pomyłka. Robię... Znalazłem węgiel tam gdzieś. <clears throat> Zróbmy z tego... Jak już sądzicie, wiem, wiedzieliście pewnie, co zrobię. Potrójne, potrójne. Chyba... Ja pierniczę. Dzisiaj jestem zgubiony. Uff. Czas się zabrać do roboty. Yeah. Sexy trapdoor. Sexy trapdoor. Musimy iść. Dobra. To jest trochę dziwne. Idę po sexy kwiaty. Do sexy domku. Nie wiem, jak to ująć. Do sexy... O, ale fajnie to wygląda. Nie no, tak kupię, że hej. O, to dopiero jest jakaś nora. Na pierwszą, na kilka nocy. No i tak, tak ładnie, tak. Co zdobimy. Nasz pierwszy i ostatni domek. Nie, nie, pierwszy. Cyka dom. I jeszcze go oświetlimy. O, ładnie. O, fuck, zapomniałem mierzyć czasu. Załóżmy, że zacząłem tak 2 minuty temu. Dobra. Czyli już nagrywam 2 minuty. <laughs> Proste. Teraz czas na... Uuu, szamanko. Teraz sobie jeszcze dam. Jedzenie. Jedzenie. Uwielbiam takie jedzenie. Jeszcze to surowe, surowe, surowe. Tak. Fuck. Nie wiem. Tu będę miał taki dostęp do lawy i tak sobie patrzeć, czy jest noc, czy dzień. Będzie fajnie. Trzeba to przytopić kamień, nie, bo się nie chce. Chyba będę musiał przerwać, albo taki lag, że hej, hej. Fuck. Fuck, czekajcie, sprawdzę.
Dobra, spoko jestem. Mi się zlagowało. Czasem takie lagi się dzieją, niestety nic nie poradzę na to. Bo gram na laptopie. Na laptopie się ciężko Minecrafta i to nagrywa i w ogóle... Fuck, i w ogóle gra. Bo w ogóle nie mam dostępu do komputera. No bo nie mam dostępu, bo mój brat ciągle zrobił komputer. O, co tu mam? Co tu mam? Co tu mam? Fajne trapdory. Zbugowane jak zwykle. Ach, Minecraft. Tak pomyślałem jeszcze, że po co grać na prerelase, jak one i tak się strasznie bugują. Najlepiej grać z modami i w ogóle ten. Poczekam do pełnej wersji prerelase, wtedy to będzie gicie. Wtedy to będzie czat. Jak mi każą płacić, to się wkurzę. Jeszcze raz za Minecrafta. Wyjdzie oryginalna, pełna wersja. Jak się wkurzę tak strasznie. Jak będę musiał dopłacić, to może jeszcze coś to ten... Może jeszcze... Znaczy dopłacić, to jeszcze będę... To jeszcze może to wytrzymam. Wytrzymam. Szczur? O, fuck, to jest ten zły, to jest ten zły. Ale z niego węgiel wylatuje fajnie. Yeah. Fuck yeah. Jak tu szczur, to znaczy tu gdzieś jest respawn szczurów. Nie no, żartuję. Nie ma respawnu szczurów. Znaczy, jakiego no jest respawn, znaczy jest spawn szczurów, znaczy czeka, tam jest, szczury się spawnują, ale tylko w Mo Creatures modzie, oczywiście polecam. Bardzo fajny mod, ale nie ma spawnera oczywiście, czyli dungeona w ogóle. Tak sądzę, że jak grałem na początku 1.8, to nie wiem, może się mylę, ale że jak mówili, ponoć jest tak, że się bardzo dużo dungeonów tworzy, więc ponoć by tak mogło być teoretycznie, że mam dużo dungeonów już na świecie, bo w 1.8 są już te klocki i dungeony, więc ponoć może tak być. Teraz wypróbuję, zobaczymy, jak zasnę, czy jakiś mob się zrespawni, czy nie. Ej, czy gram na easy w ogóle? A, gra przecież i tak by ten szczur by się nie mógł zespawnić. Okej. Fajne mięsko. Jeszcze, o, ups. Jeszcze dwa kolejne. Łóżko craftujemy. Nie będę mówił receptur craftingu, bo każdy na pewno wie, ogląda Minecraft Polska i w ogóle wszystkie te rzeczy. Ja oczywiście oglądam Minecraft Polska, polecam bardzo serdecznie go i pozdrawiam.
Patryka, Minecraft Polska. Świetne, świetnie robi poradniki i ogólnie przeglądy. Dobra, ustawiam ci dupę owcu, no i jak? Jak teraz sądzisz? Piękny zachód słońca. <clears throat> Na tle owcy i tego, i lasu fajnego. Znaczy nie fajnego, bo będę musiał go później opuścić. I owca kąpiąca się i przeglądająca. I samotna, w ogóle nie ma, nie ten, nie mężna. Uff, dobra, wiesz, niestety muszę już chyba coś zwijać, bo już mobki się zrespawnują. Zobaczymy jeszcze. W ogóle gdzieś tu mi się respawnują jakieś te wilki. Dobra, ja już idę. Czamanko. A w ogóle chyba już ile nagrywam? 5 minut. Jak sądzę. Chyba. Jak nie, to nie musicie, bo ja dokładnie nie wiem, muszę to bardziej obliczać. Dobra, idę spać. Aha. Fuck you, potworki. Przytopiłem się. Tak! Fuck yeah! Tam może tam jest razu, ja nie mogę. Może kiedyś tam zostać, ale na razie nie. Nie, nie dzisiaj. Dzisiaj mam plany takie, że po prostu nie mam żadnych planów, to jest najgorsze. Co sobie tutaj dzisiaj... Ej, to samotna owca, tam to jest. Ogolmy ją, znaczy zabijmy. Dzisiaj może poszukam jakiegoś cave'a. Właśnie. Że muszę pochodnie sobie jeszcze dodać. Ciężkie, ciężkie czasy w Minecrafcie. Ciężkie, ciężkie czasy w Minecrafcie 1.8. Ciężkie, ciężkie czasy w Minecrafcie. Ciężkie, ciężkie czasy. Joho. A to jest jakiś cave'ik, może ten jakiś fajny. Czy a czemu tu nie ma ryb? Creepy. Dobra. Co tu jest? Tutaj gówno. A tutaj? Tutaj stolec. <laughs> To jedno i to samo. Uuu, bug fixed! Zróbcie to, Mojang. Zróbcie. Naprawcie te wreszcie te bugi 1.8, bo normalnie nie wytrzymamy. Muszę zbudować jakiś domek. Później nazbieram sobie może drewna przez odcinki. Mam bardzo mało. Zbierz już toporek. Toporek. Dobra. To ja sobie może pójdę do jaskini.
Znaczy nieopuszczonej kopalni. A chciałbym opuszczonej kopalni, tak w pierwszym, nie, tak w drugim odcinku. Znaczy, jakim drugim? 10.! Ale ze mną jest źle, naprawdę. Zapomniałem kompletnie o tych, bo dawno nie nagrywałem Minecraft World i w ogóle jest 10. odcinek już fajnie. Jak widzicie, nie mam też takiego tekstu paka, co miałem poprzednio, bo przez niego mam out of memory. Niestety. Mój komp jest taki zlagowany, może mi jakoś pomożecie, nie wiem, ale wątpię. Dobra, może jakiś cave'a fajnego. Jak mi pomożecie i dacie powód tych bugfixów, żebym to jakoś... O, muchomorek, żebym jakoś to zrobił, to po prostu mówcie. Proszę bardzo, wow. Się przestraszyłem owcy. No bez przesady, ale ta owca gwałciła drzewo, no proszę was, no. Minecraft jest coraz bardziej, no chyba ma już narzeczoną, czy może żonę, że tak coś robi. Przeżył pierwszą miłość seksualną. Minecraft coraz bardziej seksualny się staje, a w ogóle w 1.9 mają prowadzić rozmnażanie zwierząt, jak już mówiłem o tej owcy innej takiej. Fuck, jak tu jest gęsty las, już nie mogę się oddalać. Mam skłonność do gubienia się w ogóle w Minecrafcie. Nie no, tak się gubię, że to jest po prostu niewybaczalne. Dobra, to jest ta rzeka, więc raczej nie zgubię. Niedługo będę musiał się przeprowadzić, ale to może w następnym odcinku. Nie no, żartuję. No tu muszę dużo drzew jeszcze ściąć. Będzie ładnie, znaczy drzew, nie, żeby nie było ładnie, tylko żebym <clears throat> jakoś to sobie zebrano na mój domek, który gdzieś tam zrobię. Tym razem raczej nie będzie z cegieł, bo tu raczej nie widzę żadnej gliny. Ale ostatnio na moim save'ie tak było tak miałem farta z tej gliny, że musicie... Ja wam oczywiście podałem w poprzednim odcinku, jak obejrzycie sobie ten odcinek, jak podałem save'a w ogóle. Dobra, a w ogóle ogólnie to ja idę do cave'a. Ogólnie muszę pozbierać żelazo, bo w ogóle nie mam. Ale to było dziwne. <laughs> A muszę w ogóle ogólnie pozbierać żelazo, bo nie mam. I gdzieś tu powinien być jakiś fajny cave. Fuck, nie przeszkadzam. Nie patrzę. Nie przeszkadzam.
Mama. Świnka do mnie idzie, fajnie. Szkoda, że nie wydropała. Fuck, które to już? Uuu, hu, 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 już muszę się żegnać. Przekroczyłem limit czasu. 10 minut. Znaczy, nie limit mój, tylko ja chcę, żeby moje odcinki trwały tak minimalnie 10 minut. Dzisiejszy odcinek był nudny jak cholera jasna. Może w następnym znajdę jakiegoś. Wiecie, co już zrobimy w następnym odcinku? Wiecie już. Wiecie już. Zrobię sobie taką dróżkę. Wiecie. Fuck you! Wiecie już, co zrobię. Wiecie, wiecie. Wy już wiecie. Że ja sam nie wiem. Dobra, żegnam się z wami. Gdzieś tu muszę sobie zaznaczyć. Jeszcze tak pochodnia. I tutaj odtąd będę pamiętał. Okej. Teraz wam się żegnam. Idę, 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 idę. Po czerwone kwiaty. No i cześć, bo już ten odcinek trwa jakieś chyba 12 minut. No to cześć. Po co ja tu wchodzę? Siemka. Siema. A, zapomniałem dodać. Zapomniałem powiedzieć, jak to zawsze mówię. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty guzik. Subskrybuj, oczywiście. Od napisem subskrybuj. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku Minecraft World. Siema. I do usłyszenia.